Działa samobieżne SU-76 na paradzie zwycięstwa w Moskwie w czerwcu 1945 roku. SU-76 to jeden z pojazdów, który pomógł Sowietom wygrać II wojnę światową. Sowieci nazywali go pieszczotliwie suczką lub, co ciekawsze, gołodupnym Ferdinandem. Dlaczego? Chodzi o wygląd zewnętrzny. Wóz przypominał słynne niemieckie działo pancerne Ferdinand, uzbrojone w armatę kalibru 88 milimetrów. 65-tonowy kolos był potężnie uzbrojony, ale również bardzo dobrze opancerzony. Przedni pancerz miał aż 20 centymetrów grubości, czyniąc go bardzo trudnym przeciwnikiem dla aliantów. Sowiecki pojazd w porównaniu z Ferdinandem wyglądał jak ubogi krewny. Pancerz SU-76 nie był żadną przeszkodą dla niemieckich czołgów i dział przeciwpancernych. Stąd gołodupny Ferdinand. To nie oznacza jednak, że radziecki wóz nie miał zalet. Cienki pancerz wynikał z konieczności utrzymania małej wagi pojazdu, która pozwalała mu wjechać tam, gdzie Ferdinand nie był w stanie. Mógł towarzyszyć piechocie niemal wszędzie. Uniwersalne działo kalibru 76 mm pozwalało natomiast na wsparcie piechoty w niszczeniu niemieckich umocnień i wielu typów pojazdów pancernych. I najważniejsze, był prosty i łatwy w produkcji. Podczas II wojny światowej powstało ponad 12,5 tysiąca egzemplarzy. Ferdinandów, później zmodyfikowanych i znanych jako Elefant, niespełna 100.